Cześć, z tej strony Adam Dębowski, a ze mną jest Żaneta. Cześć, Żaneto.
Cześć, Adam.
Żaneta jest absolwentką Szkoły Terapii Coachingu Change Value Process i mm, zacznę od pierwszego tradycyjnego pytania. Gdybyśmy się cofnęli mm, te dwa, trochę więcej lat wstecz, gdy decydowałaś się na w ogóle ten kierunek coachingowo-terapeutyczny i szukałeś dla siebie szkoły, to co tobą kierowało i w kontekście w ogóle tego kierunku zawodowego, żeby się w tym kształcić, jak i w kontekście wyboru, dlaczego wybrałaś naszą szkołę?
Mhm. No to e, trafiłam na szkołę właśnie wtedy, kiedy zaczęłam szukać e, i myśleć o tym, e, żeby zostać coachem i terapeutą. Natomiast idea pojawiła się już wtedy, kiedy byłam dzieckiem. <laughs> Bardzo dawno. Zawsze chciałam być psychologiem, e, bo umysł człowieka ogromnie mnie fascynował. Mm, właściwie jeszcze kiedy byłam bardzo młoda. No jednak z powodów rodzinnych musiałam zrezygnować ze swoich planów. Jednak chęć pozostało. Po pewnym czasie, no właściwie już kiedy byłam dorosła i wydawałoby się, że to już za mną, trafiłam na twoją szkołę. I co mnie przekonało, żeby dokonać tego wyboru, bo myślałam o różnych opcjach. Myślałam o różnych kursach, też um, wieloma się gdzieś tam zapoznawałam. Natomiast szkoła oferowała wszystko, czego potrzebowałam, bo tak naprawdę kurs uczy jakiejś jednej techniki, ewentualnie dwóch. Natomiast szkoła właśnie mm, holistycznie mm, podchodziła e, do tematu pracy z człowiekiem i w taki bardzo uporządkowany sposób, dlatego się też na nią zdecydowałam.
Okej. I przez te prawie dwa lata edukacji, bo same zjazdy trwają półtora, później zaczyna się proces certyfikacji, praktyki, teraz jesteś właśnie w tym, w tym procesie kilka miesięcy po ostatnim zjeździe. Jak byś oceniła, które elementy techniki albo wiedzy, modeli były dla ciebie najbardziej wartościowe, najbardziej ciekawe?
Hmm. Trudno jakby powiedzieć kilka, dlatego że szkoła ma ich tak dużo, że zaspokaja tak naprawdę każdą potrzebę. Bo kiedy idziemy do jakiegoś specjalisty, to głównie on pracuje albo z przeszłością, albo z teraźniejszością, albo z przyszłością. Szkoła daje szeroki obraz i łączy różne nurty. Patrzy i uczy patrzeć z różnych perspektyw. No bo tak naprawdę to, to człowiek jest bardziej nieoczywisty i potrzebuje różnego podejścia.
No i tak właśnie szkoła dała mi takie narzędzia, gdzie ja mogę pracować i z podświadomością, kiedy um, klient um, ma jakieś blokady, czy jakieś, e, jakąś przeszłość do przepracowania. Czasem to jest e, problem w byciu tu i teraz, z poradzeniem sobie z bieżącymi rzeczami, a czasem to jest problem z patrzeniem na przyszłość, z wizualizowaniem sobie, czego tak naprawdę chcemy. I, i dzięki w szkole ja mogę pracować z tym, z, tak naprawdę z każdym klientem, który jest otwarty na pracę i, i wybrać odpowiednią technikę dla niego. Bo spotykam się z tym, że część ludzi um, nie chce w ogóle na przykład pisać tak coachingowo e, i chcą głównie i, i często gdzieś na przykład praca z metaforą, czyli z podświadomością jest dla nich dużo bardziej um, um, jakościowa niż na przykład taka typowa praca coachingowa, bo tego po prostu nie czują. Więc ja, no ja jestem zachwycona <laughs> tak naprawdę szkołą.
Hmm. To bardzo, bardzo się cieszę. Też dużo, dużo sesji z klientami masz już za sobą, natomiast patrząc na swój proces podczas szkoły, co byś powiedziała, że było takie kluczowe w twojej wewnętrznej transformacji, bo pracujecie ze sobą, nad sobą, nie tylko się edukujecie, żeby komuś pomagać, ale swój proces coachingowy, terapeutyczny przechodzicie. Czy, czy jakieś zmiany w tobie zaszły, czy jakieś rzeczy odkryłaś albo odblokowałaś przez ten proces bycia w szkole?
Tak. Choć byłam już wcześniej przed szkołą w tym, w tej drodze rozwoju zmiany, to dzięki szkole uwierzyłam w siebie, w swoje możliwości, też upewniłam się w moich mocnych stronach, zaczęłam je dostrzegać. I że pewne cechy, które uważałam za złe, wcale takie nie są. Też um, poznałam jeszcze lepiej siebie, otoczenie, jak współpracować z innymi ludźmi, co było też dla mnie bardzo ważne, bo oprócz tego prowadzę firmę. Um, no i takie chyba najbardziej, um, co jest dla mnie ważne, to przełamałam lęk przed wystąpieniami publicznymi i zaczęłam pokazywać siebie taką, jaka jestem, a wcześniej miałam z tym duże problemy.
Hmm. To bardzo, bardzo ważne i, i gratuluję Ci tego. I powiedz, patrząc na te doświadczenia, też znając innych, innych studentów, dla kogo byś powiedziała, że szkoła jest, a dla kogo nie jest? Komu byś poleciła, komu byś odradzała?
Nie wiem, czy, komu, czy komuś bym odradziła. Chyba komuś, kto nie jest zdecydowany na pracę. Komuś, kto wydaje się, że ktoś tą pracę wykona za niego. To tutaj na pewno nie, bo szkoła jest nastawiona na to, że mamy się przyjrzeć sami sobie, zobaczyć siebie i wziąć odpowiedzialność za siebie. Dlatego jeżeli ktoś tak po prostu przychodzi i myśli, że no, tutaj nie ma co robić, że tutaj tak po prostu tylko jesteś sobie na zajęciach, to nie. Natomiast każdemu, kto chce zostać terapeutą i coachem, jak najbardziej, bo tutaj dostaje wszystkie narzędzia, które potrzebuje do tego, żeby pracować z drugim człowiekiem. Każdemu, kto dopiero zaczyna przygodę z samorozwojem, ze swoją własną zmianą, ale też temu, kto tak jak ja, jest już dłużej na tej drodze, więc, więc i ten, kto jest początkujący, i ten, kto już powiedzmy sam na sobie doświadczył um, pracy terapeutycznej, się tutaj odnajdzie.
A powiedz jeszcze, takie mi przyszła myśl do głowy, powiedziałaś, że prowadzisz własną firmę i czy to jest tak, że zdecydowałaś się na szkołę, żeby zostawić biznes, który prowadzisz i żeby całkowicie odmienić ścieżkę kariery, czy połączyć z obecną pracą, żeby i prowadzić firmę, i być coachem, terapeutą, e, trenerem?
Mhm.
Jaka tutaj jest perspektywa?
To się z, jakby cały czas zmienia i ewoluuje, bo na początku chciałam mm, tylko iść w, w coaching i terapię. Na razie prowadzę firmę, bo nie rezygnuję z niej, bo <laughs> przynosi mi dochód, a ja nie mam w tym dużego udziału, więc szkoda byłoby z tego rezygnować.
Tak.
Natomiast szkoła też jeszcze bardziej pokazała mi, jak mogę łączyć te dwie rzeczy i wcale nie muszę rezygnować z firmy, żeby robić coś innego. A wręcz jeszcze otworzyła mi um, taki patrzenie na to, że mogę robić różne rzeczy i mogę to ze sobą łączyć, to tak naprawdę ode mnie zależy, od tego, jak zaplanuję swój czas. Ale też nie mam problemu jakby zrezygnować, więc na początku tak naprawdę myślałam, że będę szkolić inne osoby, które tak jak ja prowadzą firmę. Natomiast to się trochę <laughs> zmieniło w trakcie szkoły, bo też zobaczyłam, co bardziej mnie kręci i bardziej siebie poznałam i też tego klienta, z którym chciałabym pracować. Choć to też cały czas ewoluuje, bo bo ja się coraz bardziej poznaję dzięki też tym technikom, które mam w szkole.
To prawda, to prawda. W miarę jak poznajemy kolejnych klientów, to te procesy pozwalają nam odkrywać siebie i nasz kierunek, a czasami go odkryjemy, a później po kilku latach sobie uświadamiamy, że czas na nowy, nowy dodatkowy kierunek albo całkowicie nowy, także tak, to, to, to na pewno ewoluuje. Super, dzięki piękne, że podzieliłaś się swoimi przemyśleniami. Gratuluję tych postępów, które zrealizowałaś i, i, i trzymam kciuki za kolejne etapy. Dzięki, że byłaś z nami.
Dzięki, Adam.